Konami było niegdyś jedną z najbardziej uwielbianych firm w branży gier wideo. Są oni twórcami wspaniałych serii takich jak Silent Hill, Metal Gear Solid, Castlevania, Suikoden czy Pro Evolution Soccer. I teraz tak, z nadejściem P S cztery czekałem jak pies z wywieszonym jęzorem na nowego Silent Hillka czy godnego następcę Suikodena piątki. Wydawało się oczywiste, że po słabszych tytułach na P S trzy firma będzie chciała wrócić do czasów świetności, gdy wydawała topowe tytuły na P S X i P S dwa. Dostaliśmy podzielonego na dwa akty Metal Gear Solid pięć, czyli Ground Zeroes i Phantom Pain. Potem Metalek piątka wyszedł na P S cztery, czyli to samo, tylko w lepszej jakości, no i tyle. Hideo Kojima co prawda dał ciała z fabułą, bo ta miejscami wołała o pomstę do nieba, ale sama rozgrywka Phantom Pain mi osobiście bardzo się podobała. Biegając po otwartym świecie, wypełniając misje, to było coś fajnego, nowego. Tak samo jak budowanie swojej bazy na oceanie w formie platform. Myślałem sobie, no okej, zrąbali troszkę Metal Gear Solid, ale mają inne asy w rękawie. Przecieki w sieci pokazywały, że firma zatrudniła Kojimę do stworzenia nowego Silent Hilla. Podobno demo z tej gry z japą znanego z serialu The Walking Dead Normana Reedusa było inspiracją dla Capcomu, którzy odświeżyli serię Resident Evil w części siedem i Village. I nagle jeb, wywalili Kojimę, ten założył swoje własne studio i wszystko zaczęło się sypać jak domek z kart. Firma postanowiła, że będzie skupiać się na grach mobilnych. Hmm. W sumie na rynku gier mobilnych jest więcej kasy, ale czy porzucenie swoich kultowych marek to dobry krok? Okej, dali Netflixowi zrobić serial Castlevania, który by the way jest całkiem fajny. Nie jestem wielkim fanem serii, ale widziałem opinie ludzi zachwyconych tą produkcją. Ale podsumowując, seria Pro Evolution Soccer po ostatnim wydaniu leży i kwiczy. Moja ulubiona piłeczka na konsolę, którą kupowałem co roku, złamała mi serce i nie grałem w żadną odsłonę części pesika od ponad roku. Po wydaniu Phantom Paina myślałem sobie, no okej, tutaj skutasili fabułę, ale jaka by ona nie była, pozostawiła wiele otwartych furtek. Dwie pierwsze przygody Snake'a, czyli Metal Gear i Metal Gear dwa, zremakeowane do grafy na P S pięć na deser, a potem jako danie główne remake Metal Gear Solid z P S X. Na to liczyłem, a dostałem tak jak reszta fanów, czyli nic. Ostatni Silent Hill, czyli Downpour, wyszedł na P S trzy i kompy dziesięć lat temu. Odpaliłem to na P S trzy, ale bugi skutecznie mnie od tej gry odrzuciły. Może kiedyś dokończę, ale na razie jakoś mnie do tego nie ciągnie. Piękny remake części zero, jeden, dwa i trzy, a może jedna bardzo długa historia spajająca wszystkie te części, czy też totalny reset i zaczynanie od nowa. Mając w głowie, jak gry wyglądają dzisiaj, wykonana z należytą starannością i fabułą, dopracowana gra Silent Hill, czy to na P S pięć, czy nowego X-Kloca, byłaby hiciorem, na który wiele osób, w tym ja, zrobiłoby preordery z rocznym wyprzedzeniem.
Nowa gra z serii Castlevania nawiązująca graficznie i stylowo do swojej animowanej serii? Tak jak wspominałem wcześniej, nie jestem wielkim fanem, ale odpowiednio dobre wykonanie potrafi przekonać każdego. I na koniec bolączka moich czasów i wieku. Nie wiem, czy to tylko ja tak mam, ale na P S X, a potem na P S dwa J R P G wyrastały jak grzyby po deszczu. Serie Final Fantasy, Breath of Fire, Dragon Quest, Star Ocean, Wild Arms, czy też pojedyncze tytuły takie jak Vagrant Story, Legend of Dragoon, Chrono Cross, Chrono Trigger, Valkyrie Profile, Alundra, Xenogears, a potem Xenosaga na P S dwa, tego było po prostu multum. Pięć części Suikodena od Konami należało do tego zacnego grona. I niestety od czasów P S dwa nie zobaczyliśmy już z tej serii nic. Suikoden sześć na P S pięć to byłoby coś. Widać to na przykład po Dragon Quest jedenaście. Jak dobrze klasyczny J R P G może wyglądać na nowej generacji konsol. Nie dodano tam praktycznie nic nowego. Jest hero, jest przygoda, są skaczące ślimaczki. Niby nic, a człowiek się orientuje, że po trzech miesiącach nabił platynę i dwieście pięćdziesiąt godzin na liczniku. Szkoda tak wielkiego katalogu tak znakomitych tytułów. Może zakup Konami przez Sony czy M S i wydawanie wyżej wymienionych gier przeważyłoby definitywnie o zwycięstwie jednej lub drugiej firmy w rywalizacji na tej generacji konsol. Pogralibyście w najnowsze odsłony wspomnianych serii? Czy też może Konami dobrze robi, że koncentruje się na czymś innym? Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie.